Droga wojownika nie jest usłana różami, okupiona kontuzjami, zwycięstwami, porażkami.
Witam moi mili, 1 grudnia 2014. Dawno wam nic nie pokazywałem. Dzisiaj trening klata barki. Kilka nowych, pompujących ćwiczeń. Zastosujcie u siebie na siłowni. Zobaczycie gigantyczny progres, jak się mogą spompować mięśnie. Jedno z pierwszych ćwiczeń rozwijające środek i górę. Jest to klasyczne ćwiczenie na linkach. Spinacie, ciągniecie do góry, cały czas na spince, ściągacie w dół i prostujecie. Wygląda to tak.
Rób swoje i nie patrz się na innych. Pamiętaj, dzieciak, żeby być wolny, musisz być silny. Rób swoje i nie patrz się na innych. Jak ci coś nie wyjdzie, to nie szukaj winnych. Rób swoje i nie patrz się na innych. Idź swoją drogą i rozwijaj się stale. Nikogo nie będą później obchodzić twoje żale. Najgorsze, co może być, to zmarnowany talent. Na osiedlach nie brak jest talentów. Na osiedlach nie brakuje incydentów.
I ma widać po pierwsze syrycę, pompę. Jedziemy dalej. Idealnym dopełnieniem ściągania z góry very well. No, it's yours. Jest ciągnięcie z dołu. Tak samo ze spinką. Jedziemy od dołu, pchamy do góry na spince, ściągamy w dół. Wygląda to tak.
Walcz, walcz, dawaj, dawaj, kontra blok, nie przestawaj, cios, cios, upadaj i wstawaj, blok, blok, przyjmuj i zadawaj.
Szybkie wymiany ciosów, nie każdy to wytrzyma. To jest prawdziwa walka, opisana w rymach. Po ciosie twarzy grymas, lecz zaciśnięte zęby. Zmęczenie wychodzi po gongu kolejnym.
Odporna morda i pięści twarde, charakter z podwórka, trzymają gardę.
Powinniście czuć aż pieczenie. Próbujcie sami. Kolejne ciekawe ćwiczenie, właściwie połączenie dwóch, jest to dwuset. Góra, środeczek. Rozpiętki, z tym, że sama końcowa faza rozpiętek jest inna. Zbliżając dłonie ku siebie, małe palce wykręćcie do środka. Spowoduje to wypchanie klatki na zewnątrz. Potem, po 12 ruchach, bierzemy piąteczkę, łapiemy ją w ten sposób na prostych rączkach I pompujemy przed siebie. Zestaw cały wygląda tak.
Brak sensu, brak udźwigu, brak kondychy. Brat tylko grad ciosów na twarz i kichy. Jak się masz, ledwo dyszysz, wiesz się w garść, na co liczysz. Psia mać, wiem, że stać cię na lepsze wyniki. Poprawiasz statystyki, ziom, i wyrzucasz z siebie gniew. Przestajesz robić za tło, obudził się w tobie lew. Jakoś idzie trzymać pion, znaleźć ten zwierzęcy zew. Ostatni głęboki wdech, do góry łeb. Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomoc na dłoń. Do góry łeb, serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Sam byś już najchętniej zdechł, ten kawałek to pomoc na dłoń. Do góry łeb. Szmula wali cię po rogach, chłopak wali cię w pysk. Czujesz, że nie ma Boga, a życie to syf. Droga krzyżowa, zobacz ich, jak się bawią tobą dziś. Do góry głowa i jak robot naprzód idź.
Pompa murowana. Pokażę Wam jedno z ciekawszych ćwiczeń, które znalazłem ostatnio na kanale YouTube. Jest to wyciskanie na suwnicy na górną klatkę piersiową na łokcie. Z tym, że wyciskanie będzie się odbywało na wysokości nosa czoła. Polecam, naprawdę godna pompa. Wygląda to tak.
Uwierz w siebie, możesz wszystko, oddaj siłę, cel jest blisko. To co wczoraj niemożliwe, dziś staje się prawdziwe. Uwierz w siebie, możesz wszystko, oddaj siłę, cel jest blisko. To co wczoraj niemożliwe, dziś staje się prawdziwe. Pamiętam pierwsze kroki na sali, chciałem wygrać na kota, szybko spunktowany knockout, poczułem twarde dechy.
I po jednym powinna być dobra pompa. Polecam, spróbujcie. Ciąg dalszy treningu, klata bareczki. Teraz pokażę Wam ciekawy zestaw na barki pompujący. Dwusecik. Pierwsze mamy wąską kolumnę. Będziemy ściągali kabelki za plecy, po czym przechodzimy do sztangi, którą bierzemy pod chwytem i dopinamy sobie do przodu. W życiu wygląda to tak.
Uwierz we mnie, a pójdziemy razem dalej. Wytrwale, rób swoje, zostaw strach i paranoję. Możesz mieć wszystko, tylko nie od razu. Cierpliwie jedz, łyżeczką pomału. Praca nad sobą uczy pokory. Co przychodzi łatwo, łatwo odchodzi. A to, co sam stworzysz, przetrwa do końca. I ogrzej serce mocą słońca. W imię Ojca, Ducha i Syna, w ludziach tkwi ogromna siła. Miłość, wiara, praca i przyjaźń kruszyła mury i góry przenosiła. 10 lat pracowałem na tę chwilę. Choć mamy tylko moment, człowiek dostajesz skrzydeł. To mój czas teraz, to mój czas teraz, to mój czas teraz i po swoje idę. 10 lat pracowałem na tę chwilę. Choć mamy tylko Moment, człowiek, dostajesz skrzydeł. To mój czas, teraz to mój czas. Teraz to mój czas, teraz i po swoje idę. Nie takie proste w Polsce jest być sportowcem, bo wkładasz ciężką pracę, a wyjmujesz marną forsę. Pojawia się pytanie, czy mój wysiłek na próżno? Do tego dokuczają, kontuzja za kontuzją, trudno.
Minimum 4 takie seryjki, pompa gwarantowana. Eja.